Zbliżają się Andrzejki 2014. Z tej okazji przygotowałyśmy dla Was parę wróżb. Teraz to jest wróżba z butami. Każdy, jak już zdjął buta, trzeba zdjąć buta, ustawić się w rzędzie jeden za drugim i przekładamy. Ten, kto pierwszy wyjdzie za próg drzwi, wyjdzie pierwszy za mąż.
Nosek miała jak konewka i huśtała się na drzewkach. Zawsze była roześmiana, brała dzieci na kolana i dawała im wafelki, a psom kości i serdelki. Czarownica przez dzień cały wymyślała wciąż kawały, a dzieciaki tak się śmiały, że ze śmiechu się turlały. Czarownica przez dzień cały wymyślała wciąż kawały, a dzieciaki tak się śmiały, że turlały.
Oliwia, pierwsza wyjdziesz za mąż. Następna wróżba polega na tym, że trzeba mieć serce.
Serce dla dziewczyn jest z imionami chłopaków, a dla chłopaków jest z imionami dziewczyn.
W biurze róże.
Wbijamy szpilkę.
Wbijamy szpilkę, odwracamy serce, wbijamy w szpilkę w obojętne jakie miejsce, odwracamy i tam, gdzie jest szpilka wbita, patrzymy i tam za tego imię się wyjdzie za mąż w przyszłości.
Kolorowo jest i śmiesznie,
Wyjdziesz za Wojtka.
już dorosła, też chcę czarownicą.
Wyjdziesz za Kingę.
Kingę.
Będę wtedy przez dzień cały robić psosy i kawały, żeby się dzieciaki śmiały i ze śmiechu się turlały.
Wylosuj karteczkę. Zielony.
Zielony kolor spełni twoje marzenie.
Będę wtedy przez dzień cały robić psosy i kawały, żeby się dzieciaki śmiały.
Losuj karteczkę. Fioletowy.
Czeka ci kłótnia z bliską osobą.
Pomyśl życzenie, potem chuchnij na grosik. Jeśli trafisz do miseczki, twoje marzenie spełni się w przyszłym roku, a jeśli nie trafisz, to musisz jeszcze trochę poczekać.
Przyleciała aż z księżyca zwariowana czarownica.
Nosek miała jak
Niestety będziesz musiała jeszcze trochę poczekać. Ta wróżba będzie z talerzami. Potrzebne będą liść, obrączka i różaniec. Liść oznacza, że będziesz starą panną, obrączka, że wyjdziesz za mąż, a różaniec, że będziesz należała do zakonu.
Wskaż jakiś talerz na przykład.
Czarownica przez dzień cały wymyślała a dzieciaki
Będziesz starą panną.
Wskaż jakiś talerz.
że ze śmiechu się turlały. Czarownica przez dzień wymyślała wciąż kawały, a dzieciaki
Będziesz miała męża. Teraz będziemy lały wosk. Potrzebna nam będzie woda z kranu, miska, wosk, może być normalna świeca
A tu masz kluczyk? I?
i klucz. Dość duży.
Od rana w każdym biurze, w kałamarzach kwitną róże.
Gotowa?
Róże. Po ulicach, jak koniki, pędzą krzesła i stoliki. I nareszcie w naszym mieście kolorowo jest i śmiesznie. Kiedy będę już dorosła, też chcę czarownicą zostać.
Liść.
Będę wtedy przez dzień
A nie, renifer!
Renifer!
Ej, renifer tu ma buzię, tu ma rogi i tu ma nogi.
Albo trochę konik morski, że tak.
Mama, nie? Natalka, chodź zobacz renifera. Szybko zobacz, to jest buźka.
No renifer!
Będę wtedy przez dzień cały
Ej, tu oczy! Nie?
Diabeł z ogonem. A teraz to taki jeż z
Ej, tu naprawdę.
Czarownica!
garbem.
No jakby wilk.
Czarownica! Ciacho. Ciacho.
Ale nie, czekaj, jak ona to ty tak trzyma, to tak trochę serce to tak takie zaokrąglone, no.
Ciacho, całe to ciacho. No ciutkę.
Trzymaj.
Następna wróżba polega na tym, wbieramy 7 do 13 szpilek do jakiegoś pojemnika, potem wyrzucamy na stół i patrzymy, jakie litery się utworzyły. Każda litera wróży co innego. Potrząśnij szpilkami, potem je wyrzuć na stół i zobaczymy, jakie litery się utworzyły.
Brała dzieci na kolana.
X. X i A. I H.
H i A.
X, H i I. No i nie ma tu, bo i to zawsze by się wyrzuciło. Dobra. X. Szczęście sprzyja ci we wszystkim. H.
Jeszcze ty tu jest.
Szczęście w miłości.
I ty tu jest.
Ty. Możesz liczyć na pomoc oddanych przyjaciół.
Postanowiłam zapytać moją babcię, jak wyglądały Andrzejki, jak była w moim wieku. Babciu, czy pamiętasz jakieś wróżby
Andrzejkowe?
Andrzejkowe?
Jak byłam w waszym wieku, to spędzałam dużo czasu u babci na wsi i jak były Andrzejki, to właśnie babcia nam organizowała. Rozgrzewała wosk i wlewała nam przez klucz i potem nam odgadywała te wróżby. Albo na przykład obieraliśmy jabłko w taki sposób, żeby jedna obierka przez całe jabłko i rzucaliśmy za siebie. I patrzyliśmy, jaka literka się ułoży z tej obierki. Albo jeszcze, w przeddzień to na karteczkach babcia nam pisała imiona, które babci podawałyśmy i wkładałyśmy pod poduszkę. Tak poruszałyśmy, żeby nie pamiętać, która karteczka gdzie leży. I rano sobie rękę wkładałyśmy i jedną karteczkę wybierałyśmy. I pamiętam jeszcze też, kiedyś na wsiach to przy domu każdy miał troszeczkę maku posianego. W tej chwili już tak nie ma, ale kiedyś tak było troszeczkę. I wtedy się wybierało, każdy sobie wybierał najlepszą, najładniejszą makowinę i babcia nam przecinała i każdy wysypywał na talerzyk i patrzyliśmy, w jakiej makowinie, w czyjej jest taki najwięcej maku i jest najładniejszy. To ten będzie najbogatszy i <laughs> będzie miał szczęście. To były takie. No i z wiekiem to były różne wróżby. Jak byłyśmy małymi dziećmi, to inne. Potem już wróżyłyśmy sobie na chłopaków oczywiście, która wyjdzie za kogo za mąż. A pamiętam, jak byłam na studiach, to nawet w Andrzejki był taki kącik w rogu stworzony wróżenia z kart i babcia była przebrana za cygankę i po prostu układała karty.
Jaką wróżbę lubisz najbardziej?
No śmieszna jest ta wróżba z wychodzeniem, bo teraz to się buty przestawia, a my kiedyś to tak ostatnia osoba z rzędu leciała do przodu i kupa śmiechu przy tym było, przepychanek, to taka fajnie było. I po prostu wtedy już wszyscy widzieli, kto pierwszy wyszedł z pomieszczenia, nie? Wszyscy zazdrościli oczywiście temu komuś.
Czy lubisz Andrzejki?
No, fajnie, bo to jest taka fajna uroczystość, bo można się spotkać ze znajomymi, tak jak w tej chwili babcia już jest w tym wieku, że na przykład za chwilę też idę na Andrzejki, ale to się spotykamy z przyjaciółmi i też bardzo często właśnie sobie przypominamy, wspominamy wspólnie, kto jak obchodził Andrzejki. Także cieszę się, że i bardzo liczę na to, że będzie bardzo fajnie dzisiaj wieczorem właśnie, wspomnieniowo.
Dziękuję za wywiad.
Życzymy udanej zabawy andrzejkowej Młodzieżowej Telewizji Sośno. Natalia Kuzara, Marta Jasińska. Pa!
Przyleciała aż z księżyca zwariowana czarownica.